Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Trainer do Red Dead Redemption 2. A więc co, przechodzimy chyba do instalowania. A więc tak, pierwszą rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to jest wejście na naszą przeglądarkę i wpisanie tutaj RDR2 Mods. Powinna tutaj nam ta strona się wyświetlić, ta tutaj pierwsza. I to jest stronka, gdzie ogółem są różne mody do Red Dead Redemption. Różne, można rzec, trochę do wyboru, do koloru. Ale my sobie wchodzimy w scripts. To jest jakby skrypt. I Red Dead Trainer. To się tłumaczy na trainer, bo trochę to tłumaczenie jest zepsute polskie, ale no okej. No i to jest właśnie ten mod. To wygląda tak, jak tutaj widzimy na screenach. No i go sobie pobieramy. Ale żeby ten mod nam działał prawidłowo, potrzebujemy jeszcze aby script hook, czyli podobnie jak w GTA 5. No to klikamy tutaj i sobie pobieramy tego script hooka. Zapisujemy sobie i to jakby co nie jest żaden wirus. No i kiedy już sobie pobraliśmy, to się cofamy i ściągamy tutaj w tym czerwonym przycisku jakby. Wybieramy sobie wolne pobieranie i tutaj nic nie klikamy. Za 5 sekund się pobierze. Jeżeli się pobrało, to możemy teraz przejść do naszego folderu z Red Dead Redemption. Ja już go tutaj mam przygotowanego. I teraz te dwa pliki, które tutaj posiadamy, czyli ten ze script hookiem, to mam tutaj takie coś jak bin. Klikamy na to. I tutaj te dwa pliki, script hook RDR2 i dinput8.dll, musimy przerzucić do tego folderu. Tego nie musimy, bo to jest taki trainer jak GTA ze script hookiem jest. Ja tego oczywiście teraz nie przerzucam, bo ja już to mam zainstalowane. Ale no dobrze. Tutaj mamy ten właśnie nasz folder i jeszcze mamy, jak tam widzieliśmy, Red Dead Trainer. I te dwa pliczki, które tutaj są, musimy przerzucić tam do folderu. A więc tak, jesteśmy już w Red Dead Redemption i tego moda odpalamy pod F3. I tutaj mamy właśnie nasz trainer. A tutaj mamy aż 10 opcji, są to takie jak Player Options, czyli na przykład God Mode, Horse Options, no czyli spawnowanie konia, Weapon Options, czyli dodawanie broni, włączanie nieskończonej amunicji, Teleport Options, no czyli teleportowanie i jest tam też NoClip, Pet Options, czyli spawnowanie petów, czyli ludzi i zwierząt, Bodyguard Options, no to to jest spawnowanie ochroniarzy, Vehicles Option to jest spawnowanie pojazdów, na przykład tej armaty czy tego karabinu, co tam leży, bo się tym bawiłem wcześniej. Mamy też World Option, czyli na przykład czas lub pogoda, lub na przykład pokrycie śniegiem terenu. Jest tam też takie opcje jak ukrycie HUD-u. No i wiadomo, i też jest menu settings, czyli na przykład położenie tego okna z trainerem. No i w zasadzie to jest taka szybka prezentacja, jak działa ten trainer. No ja już będę się z wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku i cześć!